We're gonna celebrate. Oh yeah, alright. Don't stop the dancing. One more time. We're gonna celebrate. Oh yeah, alright. Don't stop the dancing. One more time. We're gonna celebrate. Oh yeah.
Hej, ludzie, w kolejnym odcinku z gry Don't Starve. Ostatnim razem no nic nie było ciekawego, tak mogę powiedzieć, same nudy. Muszę to zjeść coś, bo cholera, głód mnie dopada. I zjadłem, dobra. Czemu tu jest świnie tyle? One się mnożą teraz, czy jakie cholera? Ale nie wiem, dobra. Tu muszę wsadzić ten... Przydałoby się te świniaki ubić tak najlepiej. Ale nie, jeszcze nie jest tak tragicznie. Pójdziemy sobie, może pomordujemy tutaj... Nie, nie będę chciał, bo i tak zamorduję, jak będę chciał zjeść. Nie, jeszcze muszę zjeść. Dwa miecha. I dwie marchewki damy. Jak to jeszcze wytworzy się, zjemy sobie to. I wpieprzymy sobie. Zaraz mi się ta skończy. Dobra, to uszankę trzeba będzie zrobić w końcu, zgolić tą brodę. I coś tam zrobić. Ale czekajcie, bo... Dobra, to zjem sobie. No i full. I jest git. To tutaj damy. Nie, nie. Tak. Gdzie ja miałem kamień? Tu mam te... A nie, tu były te wynalazki, dobra. Tu jest kamień. No tego kamienia dużo nie zebrałem, no nie powiem, że to było jakieś tam... Już tak dużo, ale... Gówno chyba tu były. Też nie tu? Tu były. I to to. Tu będziemy palić sobie. No i trzeba chyba pójść na te pszczółki, ludzie. Albo nie. Ja bym drewno poszedł narąbać. Tak czy siak musimy siekierę zrobić. Kończą no się te, nie patyki, nie, tylko te siano. Może mi się uda skubnąć. No nie da się skubnąć, ja nie wiem. To się łapie jak cholera wie czy. No i już jest noc, no i ledwo co zacząłem odcinka, już jest noc. No nie, no to... O Jezu. Gdzie tu iść? Gdzieś tu by się przydało pójść, bo to... Ile kosztuje? Nie kosztuje, ile kosztuje? Nie, dobrze, powiedziałem, ile kosztuje 12, muszę kwiaty pozbierać. Przerąbane z tą psychiką jest, jak tak spada mocno. Nie mam tego. Strzał.
Kurde, tu jest ten. No nie jest, no kurde, muszę wrócić, bo nie wziąłem tego headstone'a, wziąłem, nie wziąłem i... Nie, i dupa. I mi się zaraz kończy ten. Monitor mi się psuje, bo się zimno robi na nim coś. Coś nie może tak być. Dobra, szybko wracać. Kurczę, z tą zimą, no zasraną. No ale już 34 dzień przeżyliśmy, 34 dni przeżyte. Aaaa! Myślałem, że już skubnę. A jak jest? Nie, bo jak zabiję, to będą się rzucać zapewne, nie? To nie. Dobra, mam ten, to sobie rozpalimy. Dobra, już minęło. Nie ma co gotować na razie. To coś urosło coś? Nie no, zimą nie rośnie, bez jaj. Nic nie urosło. Będę musiał zrobić, wiecie co ludzie? Będę musiał zrobić gdzieś tam dalej z 16 tych może z farmami pól. Posadzę je, bo tu można zbierać je kiedy chcę. Posadzę gdzieś tam, albo tu może nawet posadzę. Tu mam miejsce i to miejsce mi się tu zajął później. Tu może na to całe miejsce fartymi. A nie farmami, tylko tymi. Nie farmami, dobrze mówię. Farmami, tylko tym będzie problem z nasionami. Tu będę musiał gotować w końcu, bo się psuje już. Tam był kurczę ten świniak, tylko go nie dopadnę, bo trzeba w nocy. Ile kosztowało? Jak jakieś strzały zrobić by się przydało. Football helmet. On jest dobry. On jest dobry. Świnię muszę zabić jakąś. Bo football helmet jest dobry. Football helmet, o nie football helmet, tylko football. Czego ja szukałem? A, strzał właśnie, strzał. Nie wiem, jakoś tam się zrobi, dobra. Skończyła się czapeczka, więc musimy zrobić to! Wow! Trochę gówniana, ale może być. Zresztą ciepło było tylko. Nie no, bez sensu to czapka. Ja uszankę muszę zrobić, tylko nie chcę brody golić, ponieważ u ciebie ten... Zima jest, a ta broda chroni chyba tam przed zimnem, jak dobrze pamiętam. A jeszcze do dnia trochę minie.
Muszę świnię zabić. I zrobię sobie tą właśnie tą czapę. Ice stuff. Właśnie ice stuffy trzeba było zrobić. Muszę poszukać grobów. Giant amulet. What a cool amulet. To jakiś tam ozdobny jest chyba. Ognisty to trzeba zrobić? Co to jest? Prestige All Magical Power of Top Hat. Wyrywaj. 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 Aż przeraża ta muzyczka. Chce mnie dopaść, ja się boi światła, nie? O, za późno, panowie. Światło. Tu, tu, tu. O, już mi się ten. Widzę. To ogarnęło. To wkładam szybko. Jeszcze jedno. A już, aha, bo ja to mięso zużyłem, nie? Dobra, zjem te borówki, nie chcę się gotować. Jak mi się zniszczą i tak. Za dużo tych świń jest. Jak wszystkie się na mnie rzucą, to będzie za ciężko. Mam pomysł. Masz. Chodź. Chodź, prosiaku. Pójdziesz zaatakować te pingwiny, niech one cię tam stłuką. Patrzcie na to, ten świniak reaguje. <laughs> Ale jaja ze mną. Ale fight będzie. Dawać, bicie. Tylko że nie trafiają. <laughs> Ale jaja. Nie żryj mi mięsa, nie żryj. Jest moje mięso. Patrzcie, to pingwiny jak się przydają. Mięso, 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 mięso.
Mięso. Dobry sposób na mięso, nie? Patrzcie, nawet golda mojego oddał złodziej. Ja spoko jestem. Hehe, no golda odzyskałem, ale jaja. O, jajko odzyskałem. Ale się pocało. Kurde, jakby wiedzieli. To na osy trzeba wysyłać następnym razem nawet. Kurde, to jest super sposób. Na hajs. W ogóle na wszystko. Jeszcze gold wyleciał. Dobra. A, potrzebuję liny. Tu, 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 tu. Fuck yeah. Git. Już mam najdobrą zbroję. Muszę tutaj powędzić. Tylko żeby mi ten cyklop nie przyszedł, kurde. Bo mi zniszczy całą bazę, cholera. Ja z nim nie mam zamiaru walczyć, bo ja nie mam wyposażenia dobrego. Klęska jest pewna na 100%. Znaczy, taktycznie go można załatwić, ale to za dużo czasu mi zajmie. Dlatego miał świniaki, ludzie, to i tak by mnie zniszczyli, bo ten... Zniszczyłby mnie ten koleś, bo walnie raz to wszystko niszczy, a się rozpalił ten kamień. Nie ma dzisiaj różni, musi być to lato, bo jest tragedia. To się póki świniaki zrespią. Ale fajny sposób, kurde. 4 mięska zrobiłem i jeszcze jajko. Jeszcze golda. Za nic praktycznie. Znaczy to jest taki sobie taki dzień, no ale coś tam jest, zawsze przeżyję. Coś tam ugotować trzeba, nie? Coś tam włożyć trzeba do tego. Nie mogę jednak, no nie mogę. Nie ma jak się pierogi robi. Niech tak będzie. Niech się usmazy. Będzie żarcie. Ja tu mam 50% włóczni. Tylko ice bym chciał zrobić. Ale jak się robi fire? Bo ja bym fire bardziej wolał też. Nie ma tego?
My stuff. Bez kitu nie ma tego. Nie no, musi być. Pumenek jest słaby, bo tutaj te pułapki, ja pamiętam, że jak grałem, to kiedyś miałem tu chyba z 150 pułapek, całą bazę toczyłem w tych pułapkach. To chyba któreś tam, któreś, nie pamiętam, który to dzień był. Ale bardzo już daleko byłem. Ale nigdy do tych jaskiń nie wszedłem. Chyba trzeba mieć po prostu ten, nie ludzie? Po prostu trzeba mieć czerwony klucz sobie połączyć. No czy ten B-miny coś dają? A może i dają. Będzie można może wykorzystać, bo tu jest dużo, mamy pszczół. Co to jest? Jest ciężkie, bo ale ochroni cię. Cholera wie. No patrzcie, no nie ma tego, nie mogę znaleźć. Nie wiem. O Jezu, zaraz na ten dzień czekać. Jak ja nie lubię ten dzień czekać. Jakie nudy. Tu, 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 tu. A właśnie, żarełko się zrobiło, to sobie zjem. Boom. Gdzie by tu se pójść? Gdzie by se tu pójść? Pójdziemy tutaj na prawo może. Nie na prawo, nie. Nie na prawo pójdziemy. Jezu, śnieg zaczął padać znowu. Chciałem, żebym się też ten Hitstone naładował. Także. Ja chcę dzień, kurde no. W ogóle fajnie zrobili teraz ten dostęp do tego, do modyfikowania tego Don't Starve. Fajnie zrobili moim zdaniem. Teraz widziałem, dużo jest tych postaci nowych. Ja ściągnąłem tego. Ten mod, właśnie ten mod. Nie wiem, czy tu mam go, nie, nie mam go włączonego. On chyba tam pokazuje wszystkie itemki, to się tam pobawiłem i poznałem te wszystkie itemki, bo nie wiedziałem, co robią.
I dość fajna zabawa, tylko że tak wiecie, na cheatach to jest słabe, więc odinstalowałem ten mod już. Już go nie mam, po T był. No już go nie mam. Zainstalowałem sobie ten mod, co dodaje ten grubasa z tego Team Fortress, ten z kałasznikiem, z minigunem i wziąłem sobie, zainstalowałem beczkę właśnie, nie wiem, czy tą beczkę mam teraz. Ona powinna właśnie wyjść, czekajcie, bo tą beczkę chyba zainstalowałem. Bo miałem wam pokazać właśnie, ja zapomniałem o tej beczce. Czy ją mam? No chyba nie mam. No chyba już nie mam. Nie, wyłączyłem ten mod chyba. No dobra, to trudno, w następnym odcinku wam pokażę, co mi chodziło. No coś fajny mod, powiem wam. Dobra, idziemy na sobie poszukiwanie, zobaczymy, co tam znajdziemy. Muszę kwiatki znaleźć. Nie weźmiesz? Nie waż się, nie waż się. Mówiłem, nie waż się. Ale się odważyłeś. Muszę kwiaty pozbierać szybko jakieś. Cholera, ja tu biorę kwiaty z tego. Kuźwa. Nie będzie człowieku na lato. Nie może ich położyć, nie? To już nic nie da. Motyle trzeba będzie połapać. Ja zapomniałem, że tutaj tych nie być. Ale spieprzyłem to. Nie jest, no trzeba będzie te motyle jednak łapać faktycznie. Już chyba innego sposobu nie ma. Dużo jest marchewek. Co mnie nawet cieszy, tylko że chce mi się zbierać tego. Wow, o, tu już jest dużo marchewek. What the fuck w ogóle. A, bo ja tu byłem, nie? Bo ja tu byłem te niszczyć. No, bo tu kontynuowałem. Co jest z tym marchewek? Co ich tak dużo jest? No 15 marchewek mam. Fuck. Co chwilę marchewka jakoś. Już nie zbieram nawet ich. Przed siebie idę tylko, żeby zobaczyć, co tu jest. To już spalone jest. Tu się boję, że zaraz mi pająk wyskoczy, cholera.
Jeziorko zamrożone. Chciałem połowić sobie rybki. Jezu! Fuck! To gówno pieprzone tutaj jest. O, się przestraszyłem. O, fuck. O, kurde. O. Co za gówno zasrane. Tej macka zasrane. Ja nienawidzę tych macek. O matko, się przestraszyłem. O Jezus. No już pół życia mi zapieprzyła normalnie. Muszę sobie uleczyć się. Ja pierniczę. Głupia macka. No to to jest jeziorko, trzeba pamiętać. Znaczy jak wiecie, jak lecicie, nie ruszacie się, lecicie cały czas w biegu, to tam was nie złapie, ale jak staniecie... Ja stanąłem, bo myślałem, że tam nie widziałem, bo to śnieg było zakryte, nie? Nic nie widziałem. Myślałem, że to jest normalny teren, a tu macka nagle wyskakuje, ja się zdziwiłem. Ale też trochę staw był, no to trochę dziwne. Muszę się domyślić jednak. No czy to ja się poruszam w tym śniegu tak głośno, czy co? Ale dobra, wiemy, że tam jest bagna są w tamtym miejscu, trzeba pamiętać. Więc ruszymy później tam jeszcze na dół. Nie lubię tych bagien, bo tam nic nie ma szczególnego. A tylko te macki. Znaczy te macki są dobre, bo może wypaść tam, wiecie, ta super broń. No bez jaj, no one wszystkie chowają. Głupie pingwiny. Zużyłem te wszystkie? A, już zużyłem już. Jezu, się przestraszyłem. Dobra, niech to w lodówce będzie, bo mi się pognije i to. Tutaj chcę, to zamknij. Dziadostwo. Dobra. Oszczędnie, bo tych marchewek jest dużo, więc jakieś te marchewki zrobię samej. Wiem, że może nie dużo, ale tam, żeby tylko zapchać żołądek. O, ho, ho. Sałatka! Jeszcze jedną trzeba wpieprzyć.
A, może ta zima się już powoli będzie kończyć niedługo, więc pójdziemy na poszukiwania. A jak się skończy zima, ludzie, to ruszymy tam na południe, bo tam coś czuję, że tam będzie fajna przygoda. Musimy przeczekać tą cholerną zimę, nic nie robić. Bo ja wychodzę, widzicie, i zaraz się noc robi. A wychodzić nie chcę, bo później mi tam zimno, drewna nie mam, wszystkiego nie mam. I tak jest. Dobra, pieprzę sobie, no. Z tym życiem trochę słabo, ale dobra. No i z tym, psychiką. Ech, tą psychikę by coś trzeba było dać. No nie, no znowu ten syfiarz. O, tu z dwóch stron mnie teraz atakują. Nie! Wal się. Kurczę, ugaś mi letko. No wyrywaj ode mnie w ogóle. Jaki pedofil. A, ja nie muszę nic robić, dobra. On sam się boi. Jakie łapsko w ogóle. Co czy mi psychika A, jest większa, widzicie? Jak on się zbliża. Ale czy nie wiem, czy to jest spowodowane psychiką, czy... No i ile ten będzie trwało? No pójdziesz w końcu, czy nie? A, koniec. Dobra ludzie, dzięki za uwagę w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Nic nie działa jak zwykle, bo to zima, jak to bywa. Ale już postaram się, chyba się będzie, nie wiem, śnieg ulatniał w końcu, topniał, może będzie odwilż i w końcu nadejdzie lato i w końcu zaczniemy coś robić, pójdziemy na wymarzoną moją podróż. Ale w tym odcinku wam dziękuję i zapraszam na następny. Ej, trzymajcie się.